Witajcie, witajcie. Kolejny sezon GnyszkaLive. Dzisiaj moim gościem, kolejnym już, jest Marcin Wargocki. Witaj, Marcinie.
Witam, dzień dobry.
Marcinie, powiedz, jesteś człowiekiem wielu zaangażowań, bo jak tutaj wprawdzie w ankiecie wymieniłeś cztery główne: wiara, rodzina, praca, muzyka, ale i słyszałem i o budowach, i o różnych innych rzeczach. Postaraj się tak w trzech słowach powiedzieć, jak wygląda tak w wielkim skrócie twój świat.
Mąż mojej kochanej żony Małgorzaty.
Ile lat po ślubie?
Ojciec 16.
O, to prawie już złote gody.
Tak, <laughs> prawie.
<laughs> Prawie.
<laughs> Ojciec trójki dzieci, Franciszka, Magdaleny i Natalii.
Aha. Okej. Najmłodsze ile ma lat?
11.
Najstarsze ile?
Najstarszy Franciszek ma 15.
Okej, no proszę, no proszę.
Co 2 lata.
Myślałem, że jeszcze blisko do ślubu, ale jeszcze myślę, że Franciszek na spokojnie.
No nie, tak, jeszcze spokojnie. No i na co dzień zajmuję się tym, że jestem przedstawicielem handlowym w firmie Mapei.
Mhm, okej.
Tam sprzedaję produkty do wykładzin i parkietów, czyli kleje, lakiery, wszystko co potrzebne do tego.
Mhm. Mhm.
Również odwiedzam budowy, stąd też właśnie to hasło, które padło,
Okej. Aha.
żeby pomóc tym, którzy będą wykonywać, tak?
Mhm.
Stąd te moje wizyty na budowach. No ale moja pasja to muzyka od 14 roku życia, tak?
Muzyka. Okej. Jak to się stało, że tu chemia budowlana, no bo Mapei to w zasadzie można powiedzieć, że producent chemii budowlanej, a gdzie muzyka? Poza tym, że z budową i posadzką kojarzy mi się fuga, a fuga też kojarzy mi się z muzyką.
No i jest jeszcze taki utwór, który jest hymnem posadzkarzy, tych, którzy układają parkiety.
Jaki? Aha.
Mój jest ten kawałek podłogi.
A no tak, <laughs> oczywiście.
<laughs>
Okej, ale niestety nie jest to hit twojego autorstwa.
No i niestety, to nie to.
Okej.
Natomiast tutaj to jest ten punkt pierwszy, który wymieniłem, czyli wiara.
Mhm.
Od tego zaczęło się to, że zacząłem tworzyć, od tego zaczęło się to, że zacząłem pisać teksty.
Mhm.
Co prawda na początku do szuflady, bo nieśmiałość była większa niż ta chęć pokazania.
Mhm.
Natomiast teraz, jak już jestem, no powiedzmy w cudzysłowie, dojrzalszy, no to poczułem taką potrzebę ewangelizacji przez duże E, muzyką przez duże M i słowem przez duże S.
Mhm. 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 A powiedz, bo jestem ciekaw tego wątku nieśmiałości. Nieśmiałość przezwyciężyłeś dzięki pracy handlowca, czy jakoś to poszło równolegle?
Myślę, że to na pewno pomogło w tym, bo no jednak to jest tak, że dokładnie musi prowadzić te rozmowy, konfrontacje częste, face to face, tak?
No handlowiec nie może być nieśmiały. <laughs> Mhm. Tak.
Więc no myślę, że to na pewno pomogło.
Mhm.
Natomiast tutaj ta nieśmiałość to była w tym, czy to jest coś, co może ujrzeć światło dzienne, czy to jest coś, czego ja, no nie wiem, może mam się wstydzić jeszcze, bo to jest niedopracowane.
Aha.
No i okazało się, że niektóre utwory z tej szuflady, jak wyjąłem po latach, no to delikatnie się zmieniły, tak?
Mhm. Aha. Aha. A powiedz, jakie uczucie towarzyszyło ci właśnie przy wyjmowaniu ich z szuflady? Bo jaka była różnica w czasie między napisaniem a wyjęciem z szuflady?
Oj, to jak liczyłem, to chyba, nie no, więcej, bo to jak 14 lat miałem, 2 lata temu powstała pierwsza płyta GPS na niebo.
10 lat? Więcej. Aha. Uuu. Na podstawie tamtych tekstów.
Tak, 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 także to dużo więcej, tak?
O kurczę, niesamowite. Aha. I pytam, bo mam podobne doświadczenie, bo po mniej więcej 10 latach wydałem swoje wiersze.
Tomik, tak, wiem.
I właśnie było to dla mnie ciekawe doświadczenie, bo spodziewałem się, że z połowę materiału będę musiał odrzucić, nie? Bo uznam za obciachowe albo...
Mhm.
Natomiast na 70 parę sztuk w zasadzie odrzuciłem dwa, dlatego że byłyby zbyt ciężkie w interpretacji, bo wiele kontekstów się zdezaktualizowało, nie? Natomiast to, co mnie uderzyło, to to, że to, co miało mnie wzruszyć, wzruszyło, to, co miało mnie rozbawić, absolutnie rozbawiło, a to, co miało mnie zaskoczyć, zaskoczyło do tego stopnia, że w pewnym momencie złapałem się na myśli, wow, świetny, świetny gość, chciałbym go poznać.
Mhm.
<laughs> Miałeś podobnie?
Miałem podobnie, bo tytuł płyty miał być Niebo.
Aha.
W momencie, kiedy wszedłem do studia i nagrałem płytę i odsłuchiwałem tak zwaną płytę matkę, no to dostałem, ja sam personalnie dostałem ciar przy utworze GPS, który powstał podczas rekolekcji oazowych pierwszego stopnia, czyli no będąc chłopięciem, tak.
Mhm. Aha. Chłopięciem. <laughs>
I ja dostałem naprawdę takiego wzruszenia i takich ciar, że no, myślę, że pod natchnieniem powstał GPS na niebo, czyli i jedną zawarłem, i drugą, która miała być.
Aha. Mhm. Jedno i drugie mamy tutaj, słuchajcie, ja mam za sobą winyl, tak, winyl. Winyl Marcina Wargockiego GPS na niebo. Powiedz Marcinie, to twoja pierwsza płyta, ta na podstawie tekstów.
Tak, tak. 2 lata temu powstała właśnie GPS na niebo.
Mhm. Mhm.
Tu jest tylko ja na gitarze, harmonijce i śpiew.
Mhm.
Natomiast to, nad czym pracuję, co jest, że tak powiem, teraz bardzo gorące, no to to już rozbudowa instrumentalna, czyli skrzypce, organy,
Mhm. Mhm.
Myślałem, że filharmonicy wiedeńscy.
Trochę więcej. No, jeszcze nie.
To trzecia. To trzecia, okej.
<laughs> Miejmy nadzieję.
<laughs> Powiedz, skąd pomysł, by od razu wydać i CD, i winyl? Bo to...
A chociażby przez to, żeby dotrzeć do wszystkich, bo wiem, że winyl teraz jest tym, tak, wraca do łask.
Okej. Renesans przeżywa.
Coraz większa rzesza właśnie ludzi odtwarza, że tak powiem, i poszukuje perełek.
Mhm. Tak.
A tu jest naprawdę perełka, bo to będzie biały kruk, bo tylko 100 sztuk.
Mhm.
<laughs>
A, no to prawie tak jak moje pierwsze, których jest tylko 200. <laughs> Widzę, że mam wiele wspólnego.
No właśnie.
Aha, okej. Powiedz, bo w zasadzie powinienem cię pytać i zrobię to o projekt, nad którym teraz pracujesz. Natomiast ostatnie pytanie, gdzie można kupić tę produkcję?
Tę produkcję tylko i wyłącznie u mnie.
U ciebie.
Można mnie złapać na Facebooku.
Okej.
Imię, nazwisko Marcin Wargocki.
Wpisujecie Marcin Wargocki na fejsie.
Można na YouTubie mnie złapać, gdzie mam swój kanał nazwany imieniem, nazwiskiem i tytułem płyty, czyli Marcin Wargocki GPS na niebo.
Mhm. Okej. Mhm.
No i co? No i po koncertach, których trochę tam sobie, że tak powiem, udaje mi się grywać.
Mhm. To jest u ciebie w supporcie Perfect Lady Pank.
<laughs> Nie, no jeszcze nie mam żadnych supportów. <laughs>
<laughs> Rozumiem. O właśnie, gdyby ktoś z was był twórcą muzycznym i chciał wystąpić w supporcie u Marcina, koniecznie zostawcie komentarz, napiszcie wiadomość prywatną albo odezwijcie się bezpośrednio. Myślę, że to jest dobry pomysł. No dobrze, ale to zdradź, wiemy już, że nowa płyta będzie bogatsza brzmieniowo, bo więcej instrumentów.
Tak.
Powiedz coś więcej o projekcie. Jaki będzie jakiś leitmotiv albo tematyka?
Powiem tak. Pierwsza płyta GPS na niebo to ta potrzeba ewangelizacji, o której powiedziałem, po to, żeby każdy z nas, również i ja, nastawił swój wewnętrzny GPS na niebo.
Mhm. Mhm.
Natomiast jak każde urządzenie, takie typu GPS, także również GPS na niebo, wymaga aktualizacji.
Mhm.
I taką aktualizacją ma być druga płyta, która będzie nosiła tytuł Nie wątp.
Okej.
Na wielu płaszczyznach dzieje się teraz różnie i są burze, o których czytamy, o których słyszymy, nad którymi zastanawiamy się, co dalej.
Mhm. Tak, oczywiście. Mhm.
No i tutaj też ta aktualizacja byłaby potrzebna.
Mhm.
Nie wątp. Jest ktoś, kto nad tym czuwa wszystkim i wie, co jest ważne.
Mhm.
Tematyka jest ta sama, jest religia, wiara. No właśnie, ale będzie wiele niespodzianek.
Mhm.
Jedną chociażby to tworząc pierwszą płytę, Zeszła moja najmłodsza córka, która teraz ma 11, wtedy miała 8.
Mhm. Tak.
Tato, ja będę tworzyć. I napisała wiersz.
O proszę.
Ja napisałem wtedy muzykę, natomiast to już było, jak GPS powstał, więc ten utwór będzie na tej nowej.
Aha. Tak. No proszę. Czyli wspólna realizacja taty i córki.
Tak. Tylko niestety nie dało mi się córki namówić do wejścia do studia.
Super, kurczę. Do śpiewania.
<laughs>
A, no szkoda. Ale to trzymamy na trzecią. Myślę, że filharmonicy wiedeńscy ją ośmielą. A powiedz, bo ja wam zdradzę, że mamy dziś dla was niespodziankę i w studiu coś usłyszymy. Powiedz, co to będzie?
No to będzie właśnie Nie wątp.
Właśnie nie wiem, czyli tytułowy.
Tylko w okrojonym składzie, bez skrzypiec, bez organów, ale tytułowy.
Jasne, okej. Ja będę się starał coś tam wybijać na blacie. <laughs> Ale zanim usłyszymy, to jeszcze powiedz, ten projekt się tworzy, jaki jest jego harmonogram? W sensie, kiedy można oczekiwać zwodowania płyty, która w ekspresowym tempie stanie się platynowa?
Miejmy taką nadzieję, że tak będzie.
Mhm.
Wierzę w to, nie wątpię. Natomiast to jest tak, utwór Nie wątp można już usłyszeć na liście z mocą.
A, super.
Radia Dobrze Nastawionego to taka lista muzyki chrześcijańskiej.
Mhm.
Udało mi się w ostatni czwartek, bo w czwartek to na żywo leci, 20:10.
Aha.
Udało mi się wzrosnąć, że tak powiem, z 18 na 9, a ostatnio na 5.
O, kochany.
Więc jestem na 5. miejscu teraz.
Pierwsza trójka, czuję oddech już.
<laughs> Zobaczymy, co będzie w czwartek.
Aha. Świetnie.
Zachęcam do głosowania.
Super.
Więc jeden utwór już krąży.
Mhm.
Właśnie ten tytułowy Nie wątp.
Mhm.
Natomiast planuję jeszcze tak przed wakacjami drugi singiel, taki promujący tą płytę, a we wrześniu trzeci
Mhm. Mhm. Mhm.
puścić w eter. No a premiera to październik, dokładnie 18 październik 2019.
Mhm. Ale znając życie, pewnie można ci pomóc i jakoś, bo słuchajcie, w gronie materiałów, które ja tu mam za sobą, jest takiej niezwykłej urody dokument.
Oczywiście ja bardzo, bardzo...
I dokument, słuchajcie, nosi tytuł Oferta dla sponsorów. I tutaj, słuchajcie, znalazłem parę pakietów. Zresztą cieszy mnie to, że wśród patronów medialnych twórczości Marcina są znajome marki, w zasadzie wszystkie. <laughs> Natomiast szukasz sponsorów, widzę, od sponsora wspierającego, który może zasponsorować już za 1000 złotych, może stać się sponsorem wspierającym, aż do sponsora złotego za 3000 i do mecenasa za 5. Powiedz coś więcej, jak można takim sponsorem zostać?
Znaczy powiem tak, że o ile ten pierwszy projekt, gdzie byłem tylko ja,
Mhm.
No to więc dużo mniej środków trzeba było potrzebnych.
Mhm. No tak, niskobudżetowy, nie? Ty i studio.
Tak, tak, dokładnie. Natomiast tutaj teraz no, ja to, co potrzebowałem na tą pierwszą płytę, to już udało mi się własnymi jakimiś, ci sponsorzy, którzy wsparli GPS na niebo, wsparli również ten nowy projekt, więc no to już uzbierane zostało.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
No to poszło na studio, mastering, bo to materiał jest praktycznie gotowy.
Mhm. Mhm.
No i teraz jest potrzebna ta druga część do tego, żeby można było wytłoczyć.
Aha, okej.
Również nie chcę się wycofywać z winyla, chcę, żeby te 100 sztuk tej nowej płyty było, więc no to też <laughs> tak, tak.
Mhm. Kolekcjonerskie, no tak. Aha.
No więc tam w tym momencie brakuje mi 18 tysięcy.
Ile sumarycznie mniej więcej potrzeba? 18. No to słuchajcie, 3 mecenasów projektu, razem 15 plus 1 za 3 i po temacie. I Marcin może tłoczyć tam w tłoczni. Dobrze, powiedz, czy jeszcze o czymś odnośnie twojego projektu powinni wiedzieć nasi widzowie, zanim usłyszą utwór Nie wątp?
No, myślę, że chciałbym się pochwalić tym, co w sobotę
No to pochwal się. <laughs> No proszę.
festiwal muzyki chrześcijańskiej Nadaj Brzmienie w Trzebnicy. Udało mi się zdobyć pierwsze miejsce. Jestem szczęśliwy. Też występowałem tam solo, tak jak i za chwilę tutaj wystąpię.
Mhm.
Ale no, chociażby wśród jury był pan Baron, tata znanego, że tak powiem, tego Thompsona Barona z Afromental.
Mhm. Piotr Baron. Mhm. Mhm.
No, miło było usłyszeć, to było coś.
Komplementy, aha. No tak, Piotr Baron to absolutnie pierwsza liga. Zresztą w Trzebnicy mieszka mój kolega Marcin Franczak. Marcinie, pozdrawiamy Cię. A co ciekawe, Marcin Franczak zna Piotra Barona i ja poznałem Piotra Barona dzięki Marcinowi Franczakowi. No ale to, <laughs> jak wiemy, networking to jest nasz konik. No dobrze, to chyba Cię posłuchamy, nie?
Oczywiście.
Marcin już się, słuchajcie, przygotowuje. Ja tylko Wam przypomnę, że znajdziecie Marcina na YouTubie i na Facebooku, wpisując tajemnicze dwa słowa Marcin Wargocki, albo wpisując Marcin Wargocki GPS na niebo, jak tam sobie będziecie woleli. Znajdziecie Marcina, można mu wysłać wiadomość prywatną, a jeżeli koniecznie będziecie chcieli usłyszeć jego słowiczy głos w innej formie niż na YouTubie, a w słuchawce telefonu, to napiszcie do mnie, ja mam Marcina numer i Wam przekażę. Marcin już podpina swoją tutaj instrumentarium, no i jedziemy z koksem.
Skrywasz się, Panie, chowasz przede mną, zostawiasz sygnały, lecz ja nie wszystkie dostrzegam. Siedzę i myślę, czy Ty słyszysz mnie, czy widzisz, czy jesteś. Zastanawiam się. Proszę daj, proszę daj znaleźć się, albo ty, albo ty zawołaj mnie. Proszę daj, proszę daj znaleźć się, albo ty, albo ty zawołaj mnie. Nie wątp, myślę sobie, nie moja wola, lecz Twoja niech dzieje się. Ty najlepiej wiesz, co dla mnie dobre jest, więc niech to dzieje się. Proszę daj, proszę daj znaleźć się, albo ty, albo ty zawołaj mnie. Proszę daj, proszę daj znaleźć się, albo ty, albo ty zawołaj mnie. No to zachęcam do włączenia.
Ja wolałbym nie.
Tak. No próbujemy.
<laughs>
Wszyscy śpiewają.
No, postaramy się.
Proszę daj, proszę daj znaleźć się, albo ty, albo ty zawołaj mnie. Proszę daj, proszę daj znaleźć się, albo ty, albo ty zawołaj mnie.
<laughs>
Proszę daj znaleźć się, albo ty zawołaj mnie. Proszę daj znaleźć się, albo ty zawołaj mnie.
No brawo, brawo, bravissimo.
Dziękuję.
Mi już się podoba. Mi już się podoba, więc ja już na pewno jestem w gronie nabywców, więc o to możemy być spokojni.
Dziękuję.
Moi drodzy, dzisiejszym moim gościem i pierwszym w historii gościem z instrumentem muzycznym, a nawet dwoma na pokładzie, a nawet trzema, bo struny głosowe to przecież też instrument. I mi się bardzo podobało. Marcin Wargocki był moim gościem.
Dziękuję bardzo.
Szukajcie Marcina na YouTubie, szukajcie Marcina na fejsie. Jeśli tylko chcecie się pojawić na winylu albo na CD, to poproście Marcina o przesłanie Wam tej oferty sponsorskiej. Jak widać, nie są to gigantyczne koszty. Można się dorzucić i cieszyć z tego, że takie dzieło powstało, zostało nie tylko nagrane, ale też wytłoczone. Marcinie, do zobaczenia następnym razem i życzę powodzenia.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
A my spotykamy się w kolejnym live'ie. Kiedy będzie, zobaczymy, ale na pewno się spotkamy. Facebook Was powiadomi. Cześć!